Witam Państwa w kolejnym odcinku <clears throat> na moim kanale. Tym razem przedmiotem mojego zainteresowania jest wzmacniacz PW9013, naleśnik. Bardzo fajny wzmacniacz, szczegółowo przedstawiony na kanale RS Elektronika wraz z technologią naprawy i bolączkami tego wzmacniacza. Pomimo tego, że bardzo wyczerpujące informacje są w tamtym filmie zawarte, postanowiłem nagrać również materiał na ten temat w uzupełnieniu do tamtego filmu niejako, ponieważ jest kilka elementów, których powiedzmy no, zabrakło mi w tamtym filmie. Wzmacniacz nabyłem jakieś 3 tygodnie temu na wolumenie warszawskim. Sprzedawca zapewniał mnie, że wzmacniacz jest uszkodzony, niesprawny. No i to była prawda. Tak, tak było. Był uszkodzony, został przeze mnie naprawiony. Pokażę, co wymieniłem, co dołożyłem, no bo na przykład brakowało tranzystorów mocy. Ale chciałbym się tu bardziej skupić na tym, co jeszcze w tym wzmacniaczu można poprawić, co projektant urządzenia przewidział, a fabryka z tej idei nie skorzystała. Zaoszczędzono na paru elementach, myślę, że kluczowych dla funkcjonowania choćby przedwzmacniacza gramofonowego. To pokażę po otwarciu pokrywy górnej. Jak Państwo widzą, towarzyszy nam tutaj w tym nagraniu RMS 404 nie Klaudia, tak, bohaterka, <laughs> bohaterka. Urządzenie opisywane przeze mnie w jednym z filmów. Trochę komentarzy się tam pojawiło na skutek tej mojej pomyłki, ale do tego wrócimy na koniec filmu. No to cóż, otwórzmy wzmacniacz.
No, wnętrze wielu z Państwa znane. W tym kanale w ogóle nie było tranzystorów mocy, w tym no, były, ale niekoniecznie o odpowiednim wzmocnieniu. Rezystory emiterowe w ogóle miały jakieś bardzo dziwne parametry, wymagały wymiany. Upalony tutaj jeden rezystor, drugi rezystor, podkówki, którymi nie dało się wyregulować prądu spoczynkowego. No i oczywiście kondensator głównego filtru w beznadziejnym stanie. Także wymienione zostały oczywiście wszystkie kondensatory elektrolityczne w sekcji przedwzmacniacza również. Co tutaj spróbuję, może się uda pokazać. O, te wszystkie, tak? No i tutaj taka uwaga dla osób naprawiających tego typu wzmacniacz. Bardzo trzeba zwracać uwagę na polaryzację tych elektrolitów, dlatego że opisy na płytce nie zgadzają się z ułożeniem kondensatorów i potem może być szereg problemów z tego wynikających. Dlatego po odsunięciu cyny i jak one już się zrobią luźne, należy delikatnie je wyjąć i zobaczyć, jaka polaryzacja jest na płytce wrysowana, a jaka jest polaryzacja kondensatora, żeby potem właściwie go włożyć. <clears throat> Także to jest w kwestii tej. Jeszcze powiem dwa słowa o tym dużym kondensatorze Elwa. To jest akurat kondensator, próbuję go gdzieś tu pokazać, tak, z tego urządzenia. No nie miał już odpowiednich parametrów. Może w tym kadrze będzie lepiej. Tu jakoś takie osmolenie. Różnie ludzie sobie radzą z tymi kondensatorami. Ja do tej pory w zasadzie nawiercałem nowe otwory na płytce i wstawiałem po prostu kondensatory. Ten wzmacniacz jest dość wymagający. Nie można do niego włożyć wysokich kondensatorów, tak jak tutaj mamy te dwie jednostki 2 razy 10 tysięcy mikro. One są też dłuższe, no i węższe od tej Elwy. Także trochę zabawy jest z opaskami, więc te niekoniecznie, ale znalazłem takie u mojego stałego sprzedawcy na wolumenie 6800 mikro na 50 V, które mają identyczną średnicę jak Elwa, a przy okazji po złożeniu ich w ten sposób, tu na szczęście jest izolacja, nie trzeba nic kombinować, dokładnie wchodzą w miejsce Elwy.
Więc nie ma problemu. Oczywiście końcóweczki są bardzo krótkie, więc trzeba po prostu posłużyć się kabelkami, dolutować. I myślę, że to rozwiązanie jest bardziej eleganckie. Ten kondensator, który tutaj jest zainstalowany obecnie, czy zestaw kondensatorów zainstalowany we wzmacniaczu, to już naprawdę się trzyma dość solidnie. Tego nie można ruszyć. Dwie opaski. Na szczęście w tym modelu właśnie są dwie opaski, które umożliwiają dość fajnie zamocowanie tego. Ja to poszedłem na łatwiznę. Wziąłem po prostu taśmę izolacyjną, owinąłem to, żeby się trzymało ze sobą. Potem docisnąłem te opaski i w zasadzie to załatwiło temat. No dobrze, teraz odnośnie tych spraw związanych z tym, co fabryka pominęła w produkcji, a co projektant przewidział. Mamy tu płytkę przedwzmacniacza gramofonowego. I tak, podstawowo zamontowane były te dwa kondensatory, tych dwóch nie było. Zaraz pokażę na schemacie, od czego one są. Rezystor, tego rezystora też nie było, ten był, ale o innej wartości. Ten też był o innej wartości, ten nie był zamontowany. Co oni tutaj wymyślili? No to popatrzmy na schemat. <clears throat> Ok. Mamy tu schemat przedwzmacniacza. I tak, kondensator C107, C103, rezystor R106 i rezystor R113. W jednym kanale takie mają oznaczenia. Teraz w drugim kanale mamy C207, C203, R213 i R206. <clears throat> Otóż na fabryce zdecydowano, że tego kondensatora nie będzie, tego kondensatora nie będzie. Zmniejszono rezystancję rezystora tutaj R206 z 82 kg do 43, rezystora R113 z 1 kg do 500 ohmów i zmostkowano to po prostu na płytce. Przy czym w tym miejscu był dołożony faktycznie mostek z przewodu po prostu, natomiast w tym drugim punkcie przy użyciu końcówki rezystora R206 czy 106, już nie pamiętam, były zwarte te dwa punkty. <clears throat> Jaki jest wpływ na pracę tego przedwzmacniacza tej modyfikacji? Ano taki, że kanały bardziej oddziaływują na siebie. Tak, tu mamy jednak dwa filtry, układ polaryzacji tego tranzystora i pracy. Przepraszam, kota muszę się pozbyć. Zawsze głodny kot. No dobrze. <clears throat> Także to niewątpliwie, szczególnie przy małych sygnałach tutaj w tym przedwzmacniaczu przetwarzanych, no nie pozostaje bez wpływu.
Co jeszcze można powiedzieć? No trzeba te rezystory z głową dodać takie, jak są w schemacie, w odpowiednie punkty, usunąć zworki, dorzucić kondensatory i myślę, że to znacząco poprawi. Teraz drugi temat, który tutaj jest taki, no też słaby bym powiedział. Jakoś projektant kiepsko zaprojektował zasilanie w tym wzmacniaczu. <clears throat> Otóż tak, mamy tutaj zasilanie z punktów A i B, czyli tam z transformatora, dwa bieguny i ono sobie idzie tutaj, przechodzi przez ten rezystor. Mamy układ polaryzacji tranzystorów różnicowych z diodą Zenera. No i co dalej? No dalej zasilamy z tego przedwzmacniacz. Czyli wszelkie wahania napięcia związane z pracą końcówki mocy, no, przechodzą bezpośrednio na przedwzmacniacz. Mi się to bardzo nie podoba, zwłaszcza że ten kondensator to jest tylko 47 mikrofaradów, tutaj nawet nie ma rezystora, który by to jakoś dodatkowo separował, no bo ta dioda musi być tutaj na polaryzację, na źródło prądowe skierowana, a przy okazji pełni funkcję stabilizatora dla zasilania przedwzmacniacza. Notabene napięcie też nie jest, tutaj jest w schemacie wrysowane C15 dioda, czyli 15-woltowa. We wzmacniaczu są to <laughs> diody, bo przynajmniej zrobili to osobno dla dwóch kanałów, są to diody 12-woltowe. Także no, to jest kiepskie. Myślę, że warto pomyśleć o tym, żeby na przykład wykorzystać obwód, z którego zasilana jest żarówka, żeby zasilić przedwzmacniacz. Znaczy, jak ktoś lubi modyfikować sprzęt, nie chce mieć go w oryginale, tak, poprawić mu troszeczkę parametry, no to można to wykonać. To jest indywidualna decyzja zawsze. Ja chyba w swoim to zmienię, bo lubię słuchać tych staroci, a lubię też jak one trochę lepiej grają, tak? Więc prawdopodobnie to wykonam. O Elwie powiedziałem, o tych kondensatorach na płytce przedwzmacniacza powiedziałem, zasilanie. Zasadniczo to chyba wszystkie tematy. Wydaje mi się, że warto jest poświęcić chwilkę czasu na to, żeby dopracować to. No na pewno to trzeba zrobić, no bo tak został układ zaprojektowany i tak powinno po prostu być. Tu są jeszcze tranzystory BC149. Myślę, że jak na przedwzmacniacz gramofonowy to lepiej by było jednak jakieś BC550 wsadzić i będzie to działało lepiej. O wzmacniaczu powiem jeszcze to, że no gra naprawdę fajnie. Muszę przyznać, że ten naleśnik jest wyjątkowo udaną konstrukcją. Taki sympatyczny wzmacniacz, wszystkie możliwe funkcje takie są. Taki trochę większy brat PW8010.
No i cóż, no to w kwestii wzmacniacza byłoby wszystko. Jeszcze na koniec jedną kwestię chciałem poruszyć. Musiałem odpowiednio ustawić urządzenia do kadru. No i po lewej stronie mamy RMS 404 nie Klaudia, a po prawej stronie mamy RMS 801 Klaudia. Ten drugi egzemplarz nabyłem niedawno, no, zgodnie z obietnicą daną w jednym z postów pod moim <laughs> filmem, gdzie nieopatrznie RMS 404 nazwałem Klaudią. Troszeczkę tutaj się wysypało komentarzy w tym temacie, więc na pewno jak już naprawię tą prawdziwą Klaudię, to spróbuję zrobić film porównawczy. No niestety ona jest w takim stanie dość nieciekawym, powiem szczerze. Wymaga dużo, myślę, pracy jeszcze. Znaczy właściwie jeszcze nie zacząłem, ale oceniam na to że sporo trzeba będzie przy niej popracować. No ale wtedy, myślę, też ciekawy odcinek powstanie porównujący te dwa magnetofony. No cóż, to chyba byłoby już wszystko. Dziękuję za uwagę. Miłego popołudnia, wieczoru, poranka, o której tam porze Państwo to oglądają. Wszystkiego dobrego, zdrowia życzę.